Cześć, siemanko, witajcie z tej strony Bartondo Play Games, a dzisiaj jest akcja Orka po obornikach. Jedziemy na nową dzierżawę dzisiaj, którą e, zakupiłem dwa odcinki temu. Znaczy no, wydzierżawiłem, bo to trzeba powiedzieć właśnie, że wydzierżawiłem. Oczywiście bierzemy sobie zetorka do orki, tam jedziemy właśnie na, ja, na pierwszą dzierżawę orać, bo druga już jest kultywatorona, bo już ku-, taką kupiłem. Więc dobra, odpalamy zetorka. I teraz, żeby tak dzisiaj było trochę inaczej, dzisiaj o szóstej już wstałem. Otwieramy tutaj sobie bramę. O, pyk, tutaj przyjechała gruszka z tymi, z, z jakimś żwirkiem, to tutaj kostki jeszcze ułożyłem, fajnie. A nie pytajcie, ten, tutaj żwira i dałem mi, mówię, że tu ten sześćdziesiątka i odpoczywa, sorry, trzypek. <clears throat> Dzisiaj to jest seria Młody Rolnik, jakby ktoś jeszcze nie wiedział, to jest ktoś pierwszy na tym kanale, więc yy, zawsze tam yy, to jest już chyba piąty odcinek z Młodego Rolnika, więc ten, yy, ogólnie yy, dziękuję yy, za dwadzieścia siedem subskrypcji, więc bardzo, naprawdę bardzo dziękuję. Yy, tam pozdro yy, dla was i zostawcie tam tak subika, suba i łapkę w górę pod tym materiałem. Zapraszam ten. I tam wbijajcie do opisu, bo tam są też fajne kanały. Zapraszam, pojawi się na, na tym jednym kanale fajny film, to czemu by nie zajrzeć, no. Zasubskrybować trzeba. Dobra. Bierzemy Zetora i jedziemy. Dobra, wsiadamy. Otwarcie szyba. A czy te, teraz czy podnośnik zadziałał? Ura. Zadziałał elegancko, nawet bym powiedział. No i teraz jedziemy tak na dzierżawę o szóstej. Koska tak trochę, no, w miarę ułożona. Ja tu wyjadę, pozwolicie. Tak sobie ten, niech sobie grzeje. Ja tu dzisiaj nie mam muzyki, akurat wyjątkowo. Więc na spokojnie. O, co damy na trzydzieści dźwięki. Chociaż tak na dwadzieścia są dobre. Dobre. Przepraszam, dobre. Dobra. Dobra, dobra, tutaj zamykamy. O, pyk. O, pyk. Y, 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 y. Dobra. Dobra, bierzemy tu. Wsiadamy do zetorka i lecimy.
Porozrzucane są pora z obornikiem, więc na spokojnie jedziemy. Więc tak jak mówiłem, bardzo, bardzo jeszcze raz bardzo dziękuję za, za tak, taką aktywność na moim kanale. Więc bardzo i naprawdę bardzo to dziękuję. O, tutaj przed skrzyżowanie się ten, no ale to se włączymy światełka, może. By się przydało nawet. Jedziemy se. Eee, chyba jutro pojedziemy po... No, następnym odcinku. No, nie będę wam nagrywał orki chyba, bo to i tak trochę będzie nudne, a tak to. Będę rąk i tak trzeba go trochę, tak powiem, bo już ma... Nikt nie pracował, a już ma zdarte skilly. Rozumiecie to? Przy same przychodzenie przy sześćdziesiątce on już ma zdarte skiby. Albo to jest kolor biały. A może jakiś złodziej ten maluje mi skiby. Skiby. Może tak. Może nie, nie wiem. Dobra, jedziemy. No, ajajaj. Oczywiście jedziemy tutaj co na pole. I to jest pole, już wam mówię. Tam już dalej i zobaczcie gospo sąsiada. Tutaj jakiegoś, co tam się buduje. Kiedyś tam, bo tam widzimy, to tam przywoziłem materiały, bo dopiero teraz zabudował, a chyba umarł. No, przykra sytuacja w sumie. Zobaczymy, jak widzicie, tutaj jest rozrzucony obornik. Dobra, o, dobra. Dobra, opuścimy. Ciężko idzie, ale to na głęboko orka, to nie, się nie dziwcie. Bo to jest po łubinie pole. Właśnie od tego sąsiada o tu. I właśnie ja... Dobra, więc właśnie tak zrobiłem, że ja mu dam, ob, że ten i ja mu teraz dopłaciłem, znaczy ja mu ten zabrałem obornik i mi mówi, czy pan chce pole? No ja mówię, że chcę, no i dał mi ta, te pole, to dobry sąsiad w sumie, więc to i dobre pole, no po łubinie widać. A to on tylko się teraz zajmuje taką gospą. A ma dwie gospy, bo jedno, jedną ma z krowami, tam jest obornik, to po prostu tutaj niekiedy przywozi. A z drugą tutaj ma, jakby. Mam tam pochowane, wszystko jest. Dobra.
Ciężka orka, jak widzicie. Aż się rozejrzymy, jak to ora. Ora w sumie, przepraszam. No nawet głęboko, powiem wam. Od razu na głęboko, na cały pług, do skiba od razu. No tak, dotąd. Dotąd. To nie, nie wiem, napiszcie w komentarzu, po co te, to są te małe takie skipki jakby. Nie wiem. A, i od razu napiszcie hashtag orka, a wam przypnę serduszko do, pod koment-, jak napisze, napiszecie w komentarzu, bo zapomniałem dodać. Staram się te serduszka przyci-, przypinać, jak widzicie, więc co? No dalej lecimy z orką, or-, orkunia, or-, oreczka na tym polu. A miarę szybko idzie i nie wiem, czy nie pojadę na czasem na drugie. No wczoraj, wczoraj no przewinąłem dzień, jak widzicie. I no wczoraj przyjechałem, porozrzucałem, no to jakaś była szesnasta. Później jeszcze chłopaki z żwirem mi przyjechali, no to, to, to wiecie, no musiałem tam ogarnąć, jak płotek postawić, T P i T D, bo to zrobiłem, to pochować przyczepy. Umyte trochę są, tak prze-, przepłukane szlauchem, no ale to i tak się przed żniwami umyję je. W sumie. O, się zamknę, bo to zimno jest dzisiaj. Potem będę rozsiewał tutaj. Nie, tutaj nie będę akurat rozsiewał. Bo tu nie chcę, nie chcę tutaj dawać mocz-, mocznika, bo tu i tak mamy już nawóz oraz taki natu-, naturalny, bym nawet powiedział, że nawóz, no bo obornik, no to jakby patrząc, no to to jest naturalny nawóz w sumie. Taka prawda. O, dobra. Więc jedziemy sobie o, o ten Z to tak na wąski koło to tak nawet idzie. A, to dlatego są, że ta, zawsze tak trochę przemieli ten pług. O, widzicie? Albo to dotyka, czy nie? Tak, normalnie w zim-, w ziemię się wbija. O, czy ty to nie wiedziałem? A nie, a nie, to tylko przednia. Nie, raz, a to już coś te, te legendarne siłowniki w, w zetorze. O, dobre, to może wyłączymy światło, bo tak jasno jest dzisiaj. Rano wcześniej słońce wstało, to i też jasno jest też. Mam dużo pól do olania. Yy, nie mam czasu, żeby się rozczulać, że tam ten, bo chcę od razu jechać jeszcze po nawozy, bo to trzeba jechać, ale muszę jeszcze ten zadzwonić do, yy, czy mi dadzą jakby. Też jest ciekawe. Taki będzie odcinek późniejszy może kiedyś. Znaczy jutro w sumie, jak wy to oglądać w piątek, To w sobotę się pojawi z nawozem. Jakby coś, taka, taki, taka informacja mała. Bo to trzeba w końcu dać w ten łącznik, zbronować to. Znaczy na niektórych porach tylko w sumie to tam. Ale z transportu, tam różnych nasion, nie nasion, to i tak wam się pojawi film. Więc sobie na spokojnie. Ale, ale albo, albo nie. Ja to jeszcze się zobaczycie, co tam będzie dokładnie, nie będę wam zdradzał. O, dobra. Trochę ze środka może po, porobimy, bo jestem przyzwyczajony tak z tej takiej z, z rotu kamery yy, robić orkę. Dobra, w sumie. Dobra, yy, więc jedziemy. Chyba że tutaj trochę nawet yy, bym powiedział, że tutaj by trochę zaorał. Yy, tutaj trochę damy ten, że tutaj trochę zaoramy tą miedzę. To nie było takiego aż pracu. Więc sobie i dalej oramy. Kiedy to się zamieni na ciągany pług, ale to już będzie, jak będzie większa maszyna, to będzie się też ściągany Kwenderanda się bawiła albo pakomatem, no. No dużo jest możliwości. Nie jak wy, ale... Ee, no, dobra. W sumie <clears throat> zajmiemy się może łorką. Byłby fajny nawet. Muszę zadzwonić do szwagra. Czy ma te skiby poży yy, pożyczyć od Kwenderanda. W tej chwili są zdarte, ale zobaczymy. Jeszcze one po, poorają trochę. Może jak na lato je zmienimy. Może. Na lato się nie... Bo to wiem, że teraz narzekam na sprzęt i że T P i T D. Ale no już są zdarte skiby trochę, no. To w sumie już nie ukrywajmy, nie ukrywajmy, ale też to jest przecież e, używane są te skiby, no. Są. Po testach, nie testach przeszło już wielu, a, a i tak to dalej. Dobra. To może tak wołamy. W sumie to nie byłoby nawet głupie. Tutaj zrobić taki przytek. O, a taka zaś trzeba włączyć w sumie. Chcę tu jak najbliżej, ale tutaj mu nie będę orał już tak, to nie będę mu ten.
W sumie. Dobra. A, u, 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 dobra. Teraz ten ostatni przejazd mu zostawimy. No, chyba skończył budowę, bo albo już funduszu brakło, bo pamiętam jak końcówkę jesieni to ja tu jeździłem mu z materiałami. To ja jeszcze prosił, żebym przyjechał tutaj z materiałami. Albo tam coś robi w środku, nie wiem. Już ten dawno z ni-, u, u niego nie byłem. Dobra. Dobra, jedziemy się od drugiej strony i potem sobie tu. Naprawdę szybko idzie to pole. Nie spodziewałem się takiego aż, żeby tak szybko szło to pole. Dobra. To może tak pojedziemy. O, tak, tak, o. Ta, o tak zetorek będzie nawet, bym powiedział. No i od razu wtedy. Ło, elegancko. Czekaj, trzeba jeszcze trochę ten, y, tutaj złorać to. W sumie. Więc, o, pyk. Trzeba tak poosobnie, żeby mi się taki dzień do niepraców porobiło, a chcę trochę przeorać mu, bo to jest w sumie moje w sumie teoretycznie, ale no, wiecie. A akurat kółko jest na tym, na od niego terenie to. No tam nie, nie będę od razu, że tam ten. Tam będzie taki spam, że o, korasz sąsiadowi yy, praca, nie powinieneś. To i tak się, i tak to będziemy bronować. W sumie. Ła! Ej, tu jest taka górka. Chyba podsypali tutaj ziemią. No, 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 dobra. Widzicie, pa. Normalnie taka górka jakby. Dobra, a, dobra. Więc jedziemy sobie. Yy, tutaj. Kółko jest w miarę. Trochę tak oram, oram, ale kiedyś pooram. <laughs> Nie no, żartuję. Najlepiej by tu się zagonówką wjechało, ale może czasem jak będzie większy... Ło! Zapomniałem podnosić. Chyba ten podnosik tam się. Chyba oleje tam mu nie dotarły i nie, pod, nie, nie podniósł.
Dobra. Dobra, to jademy tu. Więc o. Teraz chyba sobie pojedziemy na następne pole. Na te, co robiłem akcję Obornik sto dwadzieścia siedem. Jak widzicie, tylko ja muszę porania mam i ja mam wszystko uprawione, tylko do siewów muszę jeszcze się przygotować. Więc tylko to mnie czeka w sumie w najbliższych dniach. Ja sobie tylko zobaczę na telefonie, którą mamy już minutę, raczej zobaczę, ile mamy minutę odcinka. Mamy piętnastą minutę odcinka i pojedziemy na tamte pole również. No dobra. Mamy piętnastą minutę odcinka, więc sobie jedziemy tutaj i pojedziemy sobie na tamte pole i to coś tam złoramy może. A, dobra. Trzeba tak zrobić, żeby miał, nie roboty miał. O, dobra. O, powiem wam, będzie mały problem. Ale no, w miarę jest, o. Jeszcze tutaj im i zrobię tutaj ten mały kawałek. Więc jedziemy teraz na pole tamte. Na sto dwadzieścia siedem. I no, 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 pan poszedł. Amortyzatory to tam ledwo chyba trzymają w tym zetorze. Jedziemy skrótem. W sumie ten skrót mi trochę dał, ale niewiele. Tutaj ogólnie myślałem tutaj, że wyjdziemy może, żeby tutaj ten normalnie ta trawa zrobić ją na jakieś buraki lub coś. Albo no obornik tu będzie dawany na zimę w sumie. Będzie wóz obornika. Może od krów naszych. Chyba tak, będzie naszych. A ja to pożyczyłem od sąsiada. Więc takie mam plany na łąkach, na łąkę. Albo na to, albo tam przy domie. Żeby tam buraki normalnie zasieć sobie. Ło tak było.
Więc dobra, jedziemy z tym zetorkiem na tamte pole kolejne. Na sto dwadzieścia siedem. Tam będzie, jak znają życie, rzepak, ale jeszcze wam nie, nic nie mówię. Potem nie było, że tam nie ma rzepaku i tak dalej i tak dalej. Więc spokojnie. Jedziemy sobie tutaj elegancko. Światełko może włączę, czy nie włączę? Silniczka. Mamy włączony ruch, ruch czy nie? A to dlaczego, dlatego nie ma samochodu, o, laga miałem małego. Yy, więc yy, jedziemy sobie na te pole. Yy, sorry, tak głośno mówię, ale żeby mnie było dobrze słychać. Bo chcę, żeby była to, coraz to lepsza ta jakość dźwiękowa. Więc yy, <clears throat> o, chrypkę miałem małą. Więc chcę głośniej mówić, a będzie mnie lepiej wtedy chwyciło, więc o, tak pozwolicie, że sobie ustawię. O, be, chyba betonalista idzie na jakąś budowę. Bo to oszusty? No, na jakąś budowę znają życie jedzie. Dobra. Ty, mamy tutaj przygotowane wszystko. Nic jechać, nic, tylko orać. Dobra, to zrobimy tak. Zajeżdżamy sobie tu. Te. I robimy sobie tak, łota gło. Tak na prosto. Od razu. O, dobra. Tutaj nie będę robił poprzeczniaku, bo tutaj jest, mam kawałek, a tam była droga, to wiecie. Tam jest droga polna, to bym nawet powiedział, że to w sumie... Ojej, oj, ale mi ta słaba idzie orka. E, zobaczymy, ile mamy, jaką minutę odcinka mamy. Mamy dwudziestą minutę odcinka. No to dobrze jest, no to w miarę dobrze. Mm.
Jedź.
E, więc jedziemy sobie tu. Więc yy, jedziemy tu. O, panie, jaki brudny po oborniku jesteś. Taki brązowy nawet. Chyba sobie poprzeczniak zrobię, ale mam krzywy przejazd, ajajaj. Zaraz to tak zrobię i poprzeczniak sobie po prostu tak zrobię, o. Tak o, powiem. Że te pola wychodzą jakby na trawę i właśnie to naj, najdziwniejsze jest. To się potem ciężko uprawia, wiesz, wierzcie mi, na Woli Brunowskiej, bo to jest oczywiście mapa Wola Brunowska, Młody rolnik. A ja to ten, niekiedy zapominam. Przepraszam was bardzo, ale no. W sumie. Dobra.
Mm, jedziemy co tu jeszcze raz. Powoli już się ciemny robi zetor, tak jak murzynek, jak murzyn. Oczywiście nie obrażam murzynów żadnych. To tak taki ciemny się robi fajny. Więc jakby coś to jakiś se jedzie. Zetor, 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 zetor jedzie. O, dobra. Dobra, jedziemy se dalej. O. Jedziemy. O, fajnie idzie, fajnie. Fajnie, szybko. Więc po oborniku to miarę niby powinno iść ciężko, a jednak nawet idzie lekko. Bardzo się dziwiłem. Więc no, to jest jeden plus tego, że jest orka po oborniku. Ale patrz, tutaj się bardziej brudzi niż tam. Czy tak się też samo brudzi może? Nie wiem. Bo ja mam te realne, jakby realny kolor. No, normalnie przejdziesz po oborniku, no to taki się brązowy wtedy zrobi, jakby. To to się też zrobię może poprzeczniok. To nie wyjeżdżaj na ulicę. Mi się przydało nawet. A ruch tutaj niekiedy jest. Czy niekiedy nawet bym nie powiedział, że zawsze jest. O, dobra. Zajadę trochę na sąsiada, ale on też musi orać, no to mu nawet pomogę trochę. O, se zaś zawrócimy. Nie wiem, czy nie zrobić na trzy czasem. Się tak teraz zastanawiam poprzeczniaka. Dobra, ruszamy. No, w sumie no może być na razie. No to. Dobra. Dobra. Jedziemy sobie dalej orać. Więc jedziemy dalej sobie powoli. Więc sobie jedziemy. Ładnie mi się ciepło robiło. A już jedno prawie, że ja już prawie, że jedno pole zaorane, a drugie się robi. No robi się. No, no robi się w sumie. Nie same, ale to ktoś musi robić, no. O nie, to jest tak w życiu. Mamy dwudziestą piątą minutę odcinka, dwudziestą czwartą dokładnie, żeby was nie oszukać. Więc ja jeszcze sobie przejadę do trzydziestej minuty i od trzydziestej minuty kończę. I będę dalej się brał za oranie tego ciężkiego kawałka Pola, może bym nawet powiedział. No to tutaj, a tutaj kamień trafi się, a tu to, a tu tamto. A i potem, i potem skiby do wymiany już. No widzicie sami, no. A tu nigdy nie wiesz co, bo nikt skrywa sobie, czy jakiś kamień, czy nie, może jakiś drobny. Potem to przeorasz i to. Bóg. Zniszczony! Pamiętajcie, zawsze sprawdzajcie, czy ten, bo znaczy kamień się zawsze trafi jakiś na polu. To nie, to jest, to jest zawsze takie coś. Więc, dobra, jedziemy sobie tu. Hmm, tutaj nawet idzie. Więc idziemy sobie, jechamy. E, ogólnie jak będę miał stać może, bo też taki fajny jest mod, że normalnie taka czwórka sama jest, nie ma takich tych takich niebieskich, takich łuk, taki rogali, jakby takich mostków małych, ale e, ona jest taka fajna obrotówka też na e, takim metalowym kole, a nie takim, wiesz, kole na kole. E, wiesz, wiesz o co chodzi. Dobra. Dobra. Nie, tak. A. Więc jedziemy se powoli, jedziemy se powoli, lecimy długie, my sobie żół, hej. Lecimy se hu, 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 do, do, do. No, będzie, będzie teraz w transporcie coś trochę robił w sumie. Ciężka, ciężkie pole do, do zarawania, bo te pole jeszcze jedno do, dokładnie. Ja mam finito, bo trzy pola dopiero za obornikiem zrobiłem. Tak, trzy pola, bo yy, no, tam się by, by coś na sto osiemdziesiątej trójce, yy, to yy, ten, to, to, tam, tam i jakby na tych mijaki, nie mijaki załatwiłem tę sprawę jakby. Wiecie, o co chodzi. Wtedy mi było lepiej. Dobra, jedziemy. <clears throat> O panie, muszę chyba się napić. Dawno nie piłem w sumie i... Trochę mu ciężko idzie na początku, ale to tak zawsze jest. Te i ja chyba te przejazd będziemy kończyć, bo już się zbliża trzydziesta minuta. Więc będziemy już się powoli kończyć ten odcineczek. Oczywiście pamiętajcie, żeby zostawić suba i lajka z dzwoneczkiem, napisać hashtag yy, yy, orka. Yy, to wam przypnę serduszko, na, yy, jak napiszecie w komentarzu oczywiście. Bo włączyłem komentarze. Tak, tak, włączyłem i wtedy serduszko jest fajne. Będzie takie wsparcie jakby.
Yy, dobra, ja sobie tutaj yy, o tak zrobię. O tak zawrócę. To, po, to do końca ten przejazd i będziemy kończyć. W sumie. I no co, no i będziemy się, będę się z wami żegnał, no powoli, no. Trzeba, no. Jeszcze raz dziękuję za dwadzieścia siedem subskrypcji, które mam na kanale, więc bardzo, jeszcze raz bardzo dziękuję. Oczywiście. Yy, jedziemy powoli, powoli se jedziemy. Radio dzisiaj mi w Zetorze się rozwaliło, bo taka prawda była. La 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 la. Nie no, żartuję. He. Nie no, serio mi się rozwaliło, coś mi antena nie zgrywała i dlatego dzisiaj nie mam muzyki. Jakby. Dobra. Mm, jedziemy przez na pole. Po polu mamy dość. Na polu mamy dość. Na polu mamy dość. Dobra. Więc tym akcentem będziemy sobie dzisiaj kończyć odcineczek. Yy, więc co? Ja tutaj wjadę. O, bo mnie czeka jeszcze oranie poza odcinkiem oczywiście to zaoram. Otworzę sobie drzwi. Zamknę sobie drzwi. Czyli nie pracuję na wolnych obrotach. I tym akcentem będę się z wami żegnał. Więc co? Yy, jak to mówią, trzymajcie się, cześć!